Naczelnik Wydziału Edukacji, pan Krzysztof Żychski, który tutaj dzisiaj też zasiadł przy komputerze, żeby sprawdzić, czy wszystko działa w sposób właściwy. Panie naczelniku, ta sala w stosunku do tych innych, które są w szkołach raciborskich, miejskich, samorządowych, to czym jest?
Ta sala to jest taka nadzwyczajna sala, takiej sali nie mamy w żadnej innej szkole, to jest sala terminalowa, cechuje się tym, że jest jeden główny komputer i reszta komputerów to są komputery, które mogą być sterowane przez właśnie komputer główny, komputer nauczyciela. Nowoczesna sala z pełnym wyposażeniem, tutaj remont był i pomieszczenia, i wszystkie komputery, ławki, krzesła, podłoga, klimatyzacja, rolety do zaciemnienia pomieszczenia również. Tu wszystko jest zrobione na nowo. Także standard najwyższy, jaki mamy w tej chwili w sali komputerowej, to właśnie to jest ta sala najnowocześniejsza w mieście.
Może pan tak koszty mniej więcej oszacować, jakiś rząd kwot?
Koszt to był 100 tysięcy złotych. Tutaj pani Justyna Henek-Wypiór i pan dyrektor Kaleta za tym mocno lobbowali, aby taka sala powstała właśnie u nich. Przedstawili argumenty, które pozwoliły prezydentowi podjąć decyzję, aby tą kwotę właśnie przeznaczyć na nowoczesną salę. Co widzimy, że ta sala się sprawdza, jest fajną salą, uczniowie mogą w nowocześniejszy sposób przyswajać wiedzę z informatyki i myślę, że w tą stronę będziemy szli w miarę możliwości finansowych. Następne szkoły będą wyposażane w takie sale.
Właśnie, następne, czyli można byłoby założyć, że na przykład takie 100 tysięcy złotych rocznie można byłoby przeznaczać, czy nawet więcej niż jedna sala rocznie?
Myślę, że w naszym zasięgu jest więcej niż jedna sala. Na tą chwilę mamy w urzędzie napisany projekt na pozyskanie funduszy, aby dwie następne takie sale stworzyć. Jeśli tylko wszystko pójdzie dobrze, to w przyszłym roku powstaną dwie następne sale, no ale to jest zależne od wyników projektu.
Można zdradzić, w jakich placówkach staracie się o to, aby umieścić tę salę?
Na tą chwilę chciałbym to zostawić jeszcze.
Aha, bo to jeszcze na poziomie urzędowym, a później będzie przydzielenie w miarę potrzeb, rozumiem, i stanu jakby wyposażenia.
Ten projekt jest pisany dokładnie, został napisany ze strony urzędu, mojego wydziału, także na tą chwilę jeszcze nie jest przypisany do dokładnej szkoły.
A jak idzie praca nad choinką?
No, fantastycznie, oczywiście uczniowie <laughs> mają bardziej opanowanego Painta i radzą sobie wspaniale, tu kolega obok.
Pan bardziej w Excelu podejrzewam.
Tak, mnie bardziej cyferki, a tutaj kolega jeden czy drugi, no to już mają i prezenty pod choinką, i bombki na choince, także jest kompletna.
A ja pana zająłem rozmową, to pan by już miał dość.
Tak, ale ja się cieszę, że młodzi potrafią tak wiele i mam nadzieję, że ten sprzęt pozwoli im jeszcze bardziej oswajać się z informatyką i będą w przyszłości łatwiej sobie radzić, no, bądź co bądź z tym cyfrowym światem.
Bardzo dziękuję.